Ok, jak w Divi ustawić znaczniki title, description, czyli podstawowe znaczniki do pozycjonowania dla głównej strony? Wchodzimy w, w panel, wchodzimy w Divi, wchodzimy w opcje i tutaj, słuchajcie, mamy zakładkę S E O i trzeba dać tu aktywne, aktywne, przy description, jeszcze jeśli chcemy słowa kluczowe, to też. I tu po prostu wprowadzamy dla naszej strony głównej, tak? Strona główna, tak? I tutaj możemy sobie wprowadzić opis, description. A jeżeli chcemy mieć podstrony, tak, dla e, pojedynczego posta, tak, to musimy wejść tutaj w zakładkę e, Single Post S E O i też, też tu dać enabled, enabled, na przykład dajmy dla tych dwóch enabled. I teraz mam wyjaśnione, co dalej. Wyjaśnione mamy dalej, że tutaj e, custom field name for będzie, e, pole dodatkowe będzie używane S E O title i pole dodatkowe będzie S E O description. To jest dosyć ważne i oni to specjalnie w ten sposób zostawili, żeby to dawało jakąś kompatybilność jakby z jakimiś wtyczkami używanymi. Bo jak WordPress dodaje jakby dodatkowe treści do swojej podstrony, używa tak zwanych właśnie custom fields, tak, czyli pól zmiennych. E, więc jakakolwiek wtyczka, która by też nie, nie dodawała e, jakiś S E O title i, i, i właśnie tytuł i opis i kluczowe, też najprawdopodobniej będzie używała tych e, zmiennych e, znaczników, więc jak ktoś przechodzi z wtyczki właśnie do Divi, czy z Divi do wtyczki i tak dalej, e, pozycjonujący, to można tutaj sobie dostosować. No ale dajmy na to, że nie dostosujemy, tylko użyjemy, te, użyjemy tego S E O title i gdzie to się, albo S E O description na przykład, i gdzie to się wpisuje potem na stronie. Wchodzimy na naszą jakąś podstronę, tak? Wchodzimy na jakąś podstronę. OK. I musimy stronę zedytować, tylko nie w wizualnym edytorze, tylko w zwykłym. Klikamy i tutaj na, w tym edytorze powinny się nam pojawić właśnie custom fields. Jeżeli ich nie ma, bo może ich nie być, czyli pole zmienne, to musimy, słuchajcie, sobie je uruchomić, więc klikamy na opcję. Tu albo będą trzy kropeczki, albo właśnie options, albo opcje, w zależności jak sobie ustawicie. I ustawienia, preferences. I tutaj musimy sobie ustawić panel właśnie pól zmiennych, czyli ustawienia i wchodzimy na panele i dajemy to custom fields, albo załaduj, albo nie załaduj. Jeśli dajemy w ten sposób, to nam po prostu nie będzie tego pola e, zmiennych pól, e, pola innych pól, tylko mm, trzeba tutaj ustawić, żeby się nam pojawiało. I nam się będzie pojawiać. I teraz co? I teraz to jest nasze zmienne pole. Jeszcze go nie mamy, no ale to jest nasze pierwsze pole, więc dajemy dodaj nowe. OK.
E, enter new, ok. Wpisujemy, nazwa tego pola jest S E O description, dokładnie taka, jaka e, tu, jaką tu, tu ustawiliśmy właśnie. Tu zostawiliśmy S E O description, tak, to zapiszmy sobie. E, I tutaj S E O description i tu wpisujemy tutaj o opis strony, nie? Tu wpisujemy, no i oczywiście trzeba na koniec update, czyli mm, zapisać. No i to by było wszystko. W ten sposób dla każdej podstrony sobie ustawimy osobne opisy i osobne, że tak powiem, tytuły.